Dzień dobry. Na pewno zespół jest w bardzo trudnej sytuacji mentalnej i na pewno mobilizujemy się przed każdym meczem, przygotowujemy się normalnie do każdego meczu, natomiast jeżeli w piątej minucie po raz kolejny w pierwszych minutach tracimy bramkę, spada wartość tych zawodników i bardzo ciężko jest nam się podnieść. Mieliśmy tylko jeden fragment w meczu w drugiej połowie na samym początku, gdzie mogliśmy zbliżyć się do GKS-u na jedną bramkę i to był jedyny moment, w który później można było obrócić losy tego spotkania. Zadecydowały trzy stałe fragmenty, czyli brak takiej koncentracji i odpowiedzialności indywidualnej. Nie widziałem jeszcze tych bramek, dlatego nie będę komentował, kto przegrywa. GKS Jastrzębie jako cały zespół. Przegrywamy 3-1 zasłużenie. Dziękuję.
Tak, dobry wieczór. Wczoraj okazało się, że GKS Katowice w tym sezonie zrealizuje plan, który nazywa się utrzymanie GKS-u Katowice w pierwszej lidze. A dla mnie to jest taki moment trochę refleksyjny, bo rzeczywiście skończył się jakby trzyletni plan, który miałem w głowie tak zero-jedynkowo. Kiedy wróciłem do GKS-u Katowice po spadku i zastałem klub w drugiej lidze. Wtedy założyliśmy, że awansujemy do pierwszej i w tej lidze go utrzymamy i że to jest taki pierwszy duży, ważny plan na to wszystko. Być może teraz otwierają się już wrota do tego, żeby wszystko wykorzystać, ten czas, doświadczenie i ten moment, który mamy za sobą, bo rzeczywiście zrobiliśmy moim zdaniem bardzo, bardzo dużo. Ale to dzięki ludziom, bez tego by się tego nie udało. Dzięki zawodnikom, dzięki piłkarzom, których przez te 3 lata miałem przyjemność prowadzić i to było bardzo ważne. Dzięki zaangażowaniu wszystkim ludzi, którzy byli nade mną, bo to bardzo istotna sprawa. To było ogromne wsparcie i ogromna, trudna praca w kierunku tego, żeby GKS wrócił do pierwszej ligi i tą ligę dla Katowic dalej miał. Ktoś powie, oczywiście jak zwykle w Katowicach z przekąsem, ach, to jest nasz obowiązek, a to jest nic, nic, to żadna prawda. To tylko i wyłącznie takie czcze gadanie. To w tej lidze jest bardzo trudno się utrzymać, bardzo trudno w niej walczyć. Dzisiaj graliśmy z GKS-em Jastrzębie, który z tej ligi spadł. A ja pamiętam swój pierwszy sparring, kiedy grałem przeciwko Jastrzębiu, jak wróciłem i tak wielkie wrażenie na mnie drużyna z Jastrzębia wtedy zrobiła, że nawet gdzieś tak z przekąsem się wypowiedziałem, a wyście to zaraz wychwycili, bo powiedziałem wtedy do mojej drużyny, że jakby pies To jadł, to by zdechł. A jak będziemy kiedyś grać tak jak Jastrzębie, to znaczy, że jesteśmy pierwszoligowcami pełną gębą. Zrobiliśmy masę pracy, proszę Państwa, przez ten czas. I bardzo się z tego cieszę. To, co powiedziałem, teraz jakby jest nowe otwarcie i wszystko, co przed nami, zobaczymy, jakimi się będzie pisało kolorami. Oby zawsze było dobrze. Natomiast rzeczywiście trzyletni plan wykonany. I to taka moja refleksja. Dzisiejszy mecz Jastrzębie również próbowało się odgryźć, próbowało walczyć. Byliśmy na pewno lepszym zespołem, byliśmy zespołem o wiele wyższej jakości gry. Wygraliśmy zasłużenie. Mamy fajne dwa egzaminy przed sobą. W Kielcach i z ŁKS-em. To wiadomo, to są drużyny, które walczą o coś więcej, ale te rozgrywki w tym roku były takie, że albo ktoś walczył tu na dole, albo o coś więcej. Gramy z nimi. Chciałbym, żeby wszystkim się poszczęściło, ale chciałbym, żebyśmy w tych dwóch meczach po prostu uczknęli punkty faworytom i pokazali, że pracujemy nad tym, co będzie w przyszłości. Dziękuję.